Wierny Konstytucji i prawu Rzeczpospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców. Pan Marcin Fryderyk.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Z chwilą złożenia ślubowania nabył Pan prawo do wypełniania radnego. Także gratulacje jeszcze raz.
Posiedzenie Rady Miasta Łaziska Górne, na którym zabiorę na sam koniec głos, aby przedstawić
Także jesteśmy teraz już w pełnym komplecie, jesteśmy obecności.
projekt O K P Z N, stworzenie alternatywnego programu wobec rządowego dla ratowania
Przystępujemy do kolejnego punktu czwartego. Kolejny temat projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta Łaziska Górne na dwa tysiące dwudziestego czwartego.
górnictwa, energetyki, kopalni Bolesław Śmiały i Elektrowni Łaziska Górne.
Uchwaloną uchwałą numer P łamane przez sześćset trzydzieści dwa przez dwadzieścia trzy dnia dziewiętnastego dwunastego. W dniu wczorajszym wpłynęła do mojego ręce autopoprawka do projektu uchwały. Część dodatkowych zmian budżetowych było wyjaśnianych na posiedzeniu komisji.
Dziękuję bardzo. Na początku chciałbym złożyć życzenia na ten nadchodzący dwa tysiące dwudziesty piąty rok, żeby to był rok, szanowni państwo, walki o, rzeczywistej walki o... Można prosić mikrofon. Na początek chciałbym złożyć życzenia, żeby ten nadchodzący dwa tysiące dwudziesty piąty rok był rokiem rzeczywistej walki o kopalnię Bolesław Śmiały, Elektrownię Łaziska. Panie Przewodniczący, na Pana ręce chciałbym złożyć taki drobny upominek. To jest, to jest dziesięć lat walki Obywatelskiego Komitetu Obrony Polskich Zasobów Naturalnych o zasoby naturalne, o polskie górnictwo, powstrzymanie likwidacji kopalń, energetyki opartej na naszych surowcach energetycznych. I przyszedłem tutaj kolejny raz z propozycją współpracy, żeby łaziski samorząd rozpatrzył sprawę przygotowania projektu niezależnych ekspertów ratowania kopalni Bolesław Śmiały i Elektrowni Łaziska. Szanowni Państwo, nie ma zgody społecznej na likwidację kopalń energetyki opartej o nasze surowce. To jest droga donikąd, to jest zadłużanie naszego kraju, to jest polityka wbrew wszelkiej logice oparta na absurdach.
Ja sobie tutaj przygotowałem w międzyczasie parę zdań, to odczytam to teraz. Strona rządowa, tak jak powiedziałem, zaproponowała nam nielogiczne, absurdalne rozwiązania, na które nigdy nie będzie zgody polskiego społeczeństwa. I myślę, że tutaj chyba jesteśmy wszyscy zgodni. Dlatego była ta debata w Domu Kultury z ludźmi, którzy mają za zadanie, szanowni państwo, żebyście byli tego świadomi, likwidować kopalnie, wydobycie węgla i naszą energetykę opartą na węglu. Tak żebyście wiedzieli, byli świadomi, z kim rozmawiacie. Polska będzie w ten sposób dalej zadłużana, nasze budżety. Proszę Państwa, zacznijmy walczyć wreszcie o godne życie w Polsce. Niech to będzie ten, ten rok takiej przełomowej walki z tym systemem, który wyniszcza nas, wyniszcza nasze rodziny, nasze dzieci. Wreszcie jest czas, żeby jakoś dotrzeć do sumień też radnych, żeby podjęli te trudne sprawy, trudne wyzwania i zechcieli się skonfrontować w jakiś sposób z naszym projektem, żebyśmy mieli możliwość przedstawienia tego projektu może na zwołaniu takiej sesji Rady, żeby był czas na przedstawienie wszystkich możliwości, które posiadamy. Jesteśmy otwarci na wszelką współpracę. Szanowni Państwo, dopóki nie wypracujemy alternatywnego programu produkcji taniej energii, nie ma zgody na likwidowanie żadnej kopalni, żadnej elektrowni bazującej na naszych surowcach. I wreszcie połączmy jakby te działania wasze, niezależnych ekspertów, ludzi z ogromnym doświadczeniem, którzy przygotowali politykę energetyczną Polski do dwa tysiące czterdziestego roku. Ja to złożyłem w, w biurze podawczym. Będziecie się mogli Państwo z tym zapoznać. To jest, tutaj jest też nowy model biznesowy dla polskiego górnictwa i energetyki. To jest opracowane od, od dziesięciu lat, czeka na wdrożenie w Polsce, ale jest prowadzona polityka antypolska wyniszczenia Polski, Polaków. I to, że jest, szanowni państwo, ten zegar niech pokazuje, że to jest ostatnie pięć minut, jakie mamy. Byłbym zaszczycony, gdyby znalazło się jakieś godne miejsce na ten zegar, żeby on przypomniał, przypominał i też następnym pokoleniom, że byli ludzie, którzy oddali właściwie wszystko dla ratowania Polski, polskiego górnictwa, energetyki, zasobów naturalnych. Szanowni Państwo, ja już to mówiłem, ale jeszcze raz powtórzę, zasoby naturalne nasze są wyprowadzane przez spółkę Orlen do zagranicznych kapitałów. Łączenie P G N I G u z Orlenem to jest zuchwały i bezczelny skok na zasoby Polaków, na naszą własność. I tutaj też oczekujemy od Was wsparcia, poparcia. Myśmy pozwali Orlen do sądu i sami tej batalii nie wygramy. Jesteśmy tego świadomi, dlatego taki apel, gorący apel do wszystkich, wszystkich Polaków. Idźmy z tym tematem, przekazujmy, że politycy to są najwięksi zdrajcy, jacy chodzą po polskiej ziemi. To są ludzie, którzy, proszę mi nie przerywać, to są ludzie, którzy podzielili nasze społeczeństwo, nasze rodziny. Ojciec z synem nie rozmawia. Zacznijmy oddolnie walczyć o godne życie w Polsce. Serdecznie dziękuję. I jeżeli będzie taka wola, będą pytania, bardzo chętnie odpowiem. I apeluję o stworzenie takiego zespołu, który pochyli się nad sprawą kopalni Bolesław Śmiały, elektrowni Łaziska, bo to jest być albo nie być dla Łazisk. Poza tym jeszcze odbierają łaziskiemu samorządowi wpływy z podatków i co oni chcą w zamian dać. Niech oni z własnych majątków dają te pieniądze, które przekazywała kopalnia Elektrownia Łaziska w podatkach na Łaziska Górne.
Dobrze, dziękuję bardzo panu.
Dziękuję, wszystkiego dobrego i gratuluję panie radny wyboru tej zaszczytnej, podjęcia tej zaszczytnej funkcji.
Dzięki. Ślubuję panu, że
No, wybrzmiała tutaj roda przysięgi, bardzo piękna. Liczymy na działanie właśnie zgodne z interesem Polski, Polaków, naszego społeczeństwa. Jeszcze OZA o technologii ograniczenia smogu, szanowni państwo, ja już powiedziałem na tej debacie, trzy miliony ton węgla możemy dać polskiej gospodarce. Polacy nie muszą się zadłużać, już kończę.
Panie Bogdanie, to
Proszę wytrzymać jeszcze dziesięć sekund, już kończę.
biorę dziesięć sekund i tak.
To jest taka taktyka, panie przewodniczący, żeby wybijać z rytmu, tak? Żeby tracić wątek.
Żadnej żadnej takiej taktyki nie ma.
Szanowni Państwo, ludzie nie muszą się zadłużać w bankach. Jeżeli my wprowadzimy tą technologię, nie jest możliwe wy, wymienić trzy miliony kotłów w Polsce, więc to jest absurdalny kolejny przykład y, rządu PiS.
Ja bym już teraz panu przerwał, nie, nie ma zamiaru z panem polemizować politycznie. Dziękuję, dziękuję za pana uwagi, dziękuję bardzo, życzę panu wesołych, zdrowych świąt.
Zajmijmy się też tym tematem. Dziękuję serdecznie. Szkoda, że znowu taki zgrzyt niepotrzebny.
Yy, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Yy, ja tutaj przechodzę do punktu osiemnastego. Kończąc dzisiejszą sesję, chciałbym podziękować panu burmistrzowi za wszystkie tam powiedzmy komentarze czynne i, i powiedzmy te nasze notesy. Yy, Prosiłbym również, aby do końca roku kalendarzowego radni odebrali sobie zaległe odpowiedzi na interpelacje. Ponadto wszystkim mieszkańcom miasta życzę zdrowych, pogodnych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Państwu również życzę kulturalnemu naczelnikom wydziału, panu burmistrzowi, panu sekretarz, a tak po naszemu po śląsku życzę bogatego wieczorka. Na tym zamykam sesję Rady Miejskiej w dniu dzisiejszym. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia w przyszłym roku, chyba że zobaczymy jeszcze dalej, <laughs> co będzie. Ale prosiłbym na zakończenie, żeby został do sali pan burmistrz, pani sekretarz i pani skarbnik i radni. Dziękuję, reszta Państwa jest wolna.
Przepraszam, czy będzie ktoś z radnych zainteresowany tym tematem, o którym powiedziałem? Tak? To ja poczekam. Nie ma więcej radnych zainteresowanych.
Indywidualnie. Przekazałeś, przekazałeś, rozumiesz,
O, ogólnie, zwracam się ogólnie do, do państwa radnych.
nie przerywaj mi, nie przerywaj mi teraz. Przekazałeś, rozumiesz, całą dokumentację naszemu panu przewodniczącemu. Pan przewodniczący pokaże, na my się do tego odniesiemy, a nie pytaj indywidualnie teraz i nie rób hopki, szopki tutaj indywidualnie.
Jeżeli są pytania, to bardzo chętnie odpowiem.
Ty mówisz mi, czy my się indywidualnie zaangażujemy. Ty źle pytanie dałeś, a teraz inaczej odpowiadasz.
Pyta, czy są pytania radnych, o to pytam, czy będą, czy czekać, czy, czy mogę już opuścić sala, tak?
To zależy, to zależy od przewodniczącego. Kiedy my na tym się pochylimy. No ale uczciwie, bo to nie ma bzdur.
Ale tutaj było inne pytanie, czy państwo radni mają jakieś pytanie? Dziękuję.
Ja przepraszam bardzo, bo już jest koniec sesji.
Dziękuję bardzo.
My tutaj mamy jeszcze spotkanie robocze, także prosiłabym o opuszczenie sali.
Oczywiście. Do widzenia.
W takich momentach zawsze odzywają się jacyś adwokaci diabła. Zawsze przerwanie.
Przepraszam, bo pan sobie zostawił jeszcze tutaj jakieś notatki na sali.
Aha, tak.
No właśnie, nareszcie
Tak, człowiek jest odbierany właśnie w taki sposób. Dzień dobry. W taki sposób przez ludzi, których wybieramy. Piękne przysięgi składają. A później nawet trudno się wypowiedzieć. To jest któryś raz z kolei, gdy są przerwane moje wypowiedzi. Najlepiej zakneblować usta ludziom. Jest to mimo wszystko duże przeżycie. Organizm cierpi. Stres powoduje, że nie można myśli pozbierać, a tu jeszcze, jeszcze w bezczelny sposób przerywa się wypowiedź. Szanowni Państwo, to już chyba jest, to już być może ostatnia sprawa, którą podejmuję. To jest nadludzki wysiłek z mojej strony. Ze względów zdrowotnych nie powinienem w ogóle tego podejmować, ale tutaj chodzi o Łaziska, przetrwanie miasta, które w bezczelny sposób chcą zlikwidować urzędnicy polskojęzyczni, ludzie na usługach obcych. Polska przejęta przez kogoś z zewnątrz. Słowa Morawieckiego. To są zbrodniarze, zwyrodnialcy, którzy z gorliwością likwidują Polskę, nasze życie. Ale nie ma zgody na to. Jak się górnicy obudzą, w nich nadzieja. Zmieni wiele w Polsce, a Łaziska mają być takim, takim punktem zapalnym na mapie Polski, bo tu właśnie wychodzą te wszystkie patologie związane z likwidacją, niszczeniem polskiego górnictwa, wydobycia na kopalniach i elektrowni opalanych naszym węglem. Sprowadzają z zagranicy ogromne ilości, dwadzieścia milionów ton węgla. Gdyby to polskie kopalnie wydobywały, oczywiście byłyby rentowne. I my to proponujemy, żeby zwiększyć wydobycie na naszych kopalniach, żeby zrobić audyty kopalń. Jesteśmy do tego przygotowani. I wprowadzić na razie na jednej z kopalń, niech to będzie kopalnia Bolesław Śmiały, program likwidacji marnotrawstwa, patologii. Ewentualnie możemy to na każdej innej kopalni w Polsce zrobić. Szanowni, duży stres, duże przeżycie. Dziękuję za uwagę. Wspierajcie Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych Krzysztofa Tytko, który walczy w sądzie z Orlenem. Tak jak mówiłem, do radnych, ale to tak jakby grochem o ścianę. Nieraz to już mówiłem, ale nie ma w ogóle zainteresowania. Płyną z prądem. Może się obudzą. Miejmy tą nadzieję. Powinna ostatnia umierać. Ja przynajmniej mam marzenia, które chcę, żeby się spełniły i żeby nasze dzieci mogły godnie żyć w naszym kraju, stworzonym przez dziadków, pradziadków, a niszczonym przez tych zwyrodnialców, przeklętych bandytów. Serdeczne pozdrowienia na święta, na Nowy Rok. Walczymy.